Z dużym prawdopodobieństwem to jeszcze nie koniec hossy i zobaczymy kolejne wzrosty. Wyznaczyłem strefę, która była strefą kluczową. No tutaj państwo na I zaatakowało drugie państwo na Bliskim Wschodzie. No i troszeczkę pojawiło się niepewności. Zobaczyliśmy ruch spadkowy, który już dawał bardzo niedźwiedzie potwierdzenia, natomiast brakło kluczowego, o którym Wam mówiłem, czyli zamknięcia na interwale jednodniowym świecy poniżej właśnie tej strefy, co zmieniłoby strukturę na strukturę niedźwiedzią w mojej analizie, co się również nie wydarzyło. Następnie zobaczyliśmy mocne wybicie i mówiłem Wam o tym, że zamknięcie tutaj powyżej jest kolejną byczą wskazówką i mieliśmy kolejne ruchy. Kiedy zobaczyliśmy ten ruch, mówiłem Wam o tym, że mamy tutaj strefę popytową, która w tym momencie staje się strefą bardzo ważną dla ceny. Ta strefa była strefą kluczową, natomiast w tym wszystkim, co tutaj się dzieje z interwału tygodniowego, utworzyły nam się nowe ważne strefy, ale o tym Was będę informował dopiero w kolejnych materiałach, ponieważ muszę zobaczyć zamknięcie świecy tygodniowej. Więc wszystko zgodnie z planem, lokalnie i z większego interwału czasowego cały czas Wam mówiłem o tym, że spodziewam się wybicia nowego A T H. I ta akcja cenowa w dużym stopniu przypominała mi, tylko że pomniejszona jakby w czasie, schemat dystrybucji Wyckoffa, który mieliśmy właśnie tutaj od listopada do lutego, o którym również Was informowałem.